Do wyboru, czy pomóc i takiemu hehe ziomeczkowi, czy pomóc takiemu dziadkowi, który mówi o tym, jakie są tradycje połowów na Skellige. Dziękuję. Mega jest Obsession, więc ja mega, tylko nie wiem, która mega, to nie jest ta mega Obsession, więc za nią możemy sobie pobiec. Dobra, jeden token. Mam cię. Nie chciałem ryzykować drugiego tokena przed paletą, więc stwierdziłem, że to będzie znacznie lepiej. Ej, no nie dojdę do tamtego haka bez kitu. DBD trzyma poziom dna. Pan Jansson podsumował Essa. No, let me... O Jezu. Ty tak serio? Dobra. Lecę za nią. Mam cię. DBD jest dobrą grą, tylko decyzje twórców są kijowe. Znaczy, patrząc pod tym względem, Spoślicol, to tak, to masz rację. Tylko przez te kijowe decyzje DBD strasznie traci. Brawo! Mimo tak używanie perków, które dają nieuczciwą przewagę. Spoko, ty już wisiałaś, nie mam z tym problemu. Essa, byku, łatwo. Mój ulubiony quest z W3 to chyba napad na Radowida. Też jest spoko, to prawda. Też jest spoko. Jeszcze ten. Odebranie domu Borsodich jest całkiem niezłe. Ale głównie tutaj według mnie ze względu na... Nie wiem, gdzie ona zniknęła. Poszła górą chyba. Ze względu na teksty, jakie wtedy padają.
Jak tam było, opowiedz mi dowcip. To prawda, że Buba zostanie usunięty? Podobno tak. Prawdopodobnie jest to związane z utratą licencji. No dobra, dwa tokeny w tyłek. No ale powiedzmy, że nas to jakoś specjalnie jeszcze w tym momencie nie boli. Chodźmy po genach. W sumie możemy portal jakiś tam postawić. Niedaleko. A. Okej. No dobra, to nie było zbyt fajne. Nie chcę cię. Nie chcę cię, jesteś obsesją. Dobra, teraz cię chcę. Hehe. Do końca tygodnia powinienem zrobić 100% w Little Nightmares 2. Typie, czy ty masz jakieś problemy egzystencjonalne? A, myślałem, że to paleta jest. Jestem przyzwyczajony do tego, że tam jest paleta. Po czym zaczynam Batman The Telltale Series? Okej. Sketchmarki w tej grze to stan umysłu. Elo. Dobra, ty nie jesteś moją obsesją. Nadwaliłem manianę, więc nie muszę się z tobą tutaj jakoś brandzlować. A ty. Mam cię. Ale lubi podejmować wybory. Tak, to prawda. Spodobała mu się ta gra, jak i The Walking Dead od tego samego twórcy. Być może, być może. Dobra. A ta gra jest po polsku, bo że po angielsku jest, to wiem. Ale wiesz, jak jest jakaś taka grubsza fabuła, to wolę jednak ją mieć po polsku, bo nie do końca ufam swoim umiejętnościom lingwistycznym, że tak to ujmę.
Gdzie jest Meg? Gdzie jest Mega? Gdzie jest Mega? Pokaż mi... Nie! No dobra, pokazał Meg. Poniekąd. Poniekąd pokazał Meg. Da się zmienić na polski? Okej. Myślałem, że on umarł przez wybuch gena. Nie. Dwóm osobom włazu nie dam. Jest.